Cześć Zuchy, witajcie! Mamy dla Was dzisiaj z druhnami małą niespodziankę. Od dzisiaj możecie zdobywać sprawności też w domu. Będą to sprawności indywidualne. Przygotowałyśmy dla Was specjalne karty, które Wasi rodzice otrzymali na mailach, gdzie możecie wybrać sobie jedną sprawność i wykonywać różne zadania, aby ją zdobyć. Na tych kartach są właśnie po kolei wypisane punkty, które musicie zrealizować, żeby otrzymać sprawność. Jak Wam się to uda, taką kartę musicie przynieść na zbiórkę, no i otrzymacie sprawność. Prosta sprawa, każdy z Was da radę. Jednak gdyby któreś zadanie okazało się trudniejsze, bądź nie wiedzielibyście, jak z nim zacząć, to przychodzimy Wam z pomocą tutaj, na kanale. Przygotowałyśmy dla Was filmiki, które będą pokazywały się raz dziennie, a na nich wytłumaczone konkretnie zadania, które są na karcie, co należy zrobić oraz jak należy zrobić. Na pewno sobie poradzicie, ale to będzie dla Was taka mała podpowiedź. I z tym na pewno każdy z Was zdobędzie sprawność, którą sobie wybierze. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmikach. Sami zobaczcie, jakie sprawności przygotowaliśmy dla Was i zobaczcie na kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!